Istnieje sekretny rytuał, który oddziela kobiety budzące szacunek od tych, które nieustannie szukają akceptacji. Dzieje się to w ciągu pierwszych 5 minut po otwarciu oczu. Większość kobiet marnuje to złote okno, przewijając życie innych ludzi w mediach społecznościowych lub rzucając się prosto w chaos. Ale kobiety prawdziwej klasy rozumieją coś głębokiego. Sposób, w jaki mówisz do siebie w tych cichych, porannych chwilach, określa, jak świat będzie do ciebie mówił przez resztę dnia. I istnieje 5 konkretnych afirmacji, które, gdy są wypowiadane z intencją każdego ranka, przekształcą cię z osoby reagującej na życie w osobę je reżyserującą. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz nauczyć się etykiety i dobrych manier w lekki i zabawny sposób, jeśli pragniesz mieć wychowanie eleganckiej kobiety, zapisz się do kanału, aktywuj dzwonek powiadomień i zostaw swoje polubienie. Twoje eleganckie ja ci za to podziękuję. Teraz pozwól, że opowiem ci coś, czego większość podręczników etykiety ci nie powie. Według badań neuronauki opublikowanych przez instytucje badające wzorce fal mózgowych, twój mózg działa na częstotliwościach fal alfa i teta w ciągu tych pierwszych minut po przebudzeniu. To są te same stany mózgowe używane w hipnozie i głębokiej medytacji. Tłumacząc to, twoja podświadomość jest całkowicie otwarta, jak drzwi pozostawione lekko uchylone, gotowe przyjąć cokolwiek zdecydujesz się tam zasadzić. To nie jest bzdurny mistycyzm. To nauka spotykająca się z wyrafinowaniem. A eleganckie kobiety zawsze rozumiały to instynktownie, nawet zanim laboratoria mogły to zmierzyć. Pomyśl ze mną. Zauważyłaś, jak niektóre kobiety po prostu promieniują obecnością. One nie muszą powiedzieć ani słowa, a mimo to wszystko wokół nich wydaje się do nich dopasowywać, podczas gdy inne wywołują odwrotny efekt. Coś stygnie, atmosfera staje się ciężka i to nie ma nic wspólnego z pieniędzmi czy luksusowymi markami. Ma to związek z cichą rozmową, którą prowadzą same ze sobą, tą, której nikt nie słyszy, ale wszyscy czują, ponieważ to, co mówisz sobie w ciszy, jest dokładnie tym, co świat postrzega na głos. Numer 1. Życie jest krótkie. Nie mam gwarancji kolejnego poranka. Będę dzisiaj żyć pełnią życia. Starożytni stoicy mieli praktykę zwaną memento mori, co tłumaczy się jako pamiętaj, że umrzesz. Brzmi to chorobliwie, dopóki nie zrozumiesz jego celu. Nie jest to po to, żeby cię przygnębić. Jest po to, żeby cię obudzić. Ty nie jesteś nieśmiertelna. Ja też nie. Wszyscy żyjemy na czas pożyczony i wciąż zapominamy o tej fundamentalnej prawdzie. Marek Aureliusz, który był zarówno cesarzem rzymskim, jak i filozofem, napisał w swoim osobistym dzienniku: Możesz opuścić życie teraz. Niech to określi, co robisz, mówisz i myślisz. Rozumiał, że świadomość śmiertelności nie jest depresyjna, jest oświecająca. Kiedy naprawdę zinternalizujesz, że dzisiaj może być twoim ostatnim dniem, przestajesz tolerować nietolerowane. Przestajesz czekać na pozwolenie. Przestajesz odkładać radość, jakby miała tam być, kiedy w końcu będziesz miała na nią czas.
Badanie z roku 2017 z Uniwersytetu Missouri odkryło, że kontemplowanie śmiertelności, co naukowcy nazywają wyrazistością śmiertelności, zwiększa satysfakcję z życia i zachowania prospołeczne. Dlaczego? Ponieważ zmusza cię to do skonfrontowania się z tym, co naprawdę ma znaczenie. Usuwa błahostki i ujawnia to, co istotne. Każdego ranka zapytaj siebie, gdyby dzisiaj był mój ostatni dzień, czy byłabym dumna z tego, jak się prezentuję? Czy marnowałabym czas, będąc urażona? Czy wydawałabym energię, próbując zrobić wrażenie na ludziach, których nawet nie szanuję? Czy zatrzymałabym swoją miłość, swój głos, swoją prawdę, ponieważ martwiłam się o to, co ktoś może pomyśleć? Jedna kobieta, którą znam, straciła niespodziewanie siostrę. Powiedziała mi, że jej największym żalem nie były wielkie gesty, których nigdy nie zrobiła, ale małe uprzejmości wstrzymane. Czasy, kiedy była zbyt zajęta, żeby zadzwonić. Komplementy, które pomyślała, ale nigdy nie wypowiedziała. Śmiech, który stłumiła, ponieważ próbowała wyglądać poważnie. Po śmierci siostry całkowicie się zmieniła. Stała się kobietą, która mówi, co myśli, która daje komplement, która dzwoni. Nie lekkomyślnie, ale autentycznie. A ludzie opisują ją teraz jako promienną, magnetyczną, w pełni żywą, bo jest. Przestała oszczędzać swoją energię na kiedyś i zaczęła ją wydawać dzisiaj. Więc każdego ranka, zanim otworzysz telefon lub sprawdzisz swoje zobowiązania, usiądź z tą prawdą tylko przez 60 sekund. Mogę nie mieć kolejnego poranka. Co chcę zrobić z tym? Jak chcę się dzisiaj zaprezentować? Co jest wystarczająco ważne, aby otrzymać moją uwagę? I co toleruję, o czym moja dusza błaga, żebym zmieniła? Numer 2. Jestem głęboko wdzięczna za to, co już mam. Teraz, zanim przewrócisz oczami i pomyślisz, że brzmi to jak coś haftowanego na dekoracyjnej poduszce, pozwól mi powiedzieć, dlaczego wdzięczność nie jest słabością. To strategia. W kulturze, która komercjalizuje pragnienie, która trenuje cię, żebyś była ciągle głodna więcej. Wybieranie dostrzegania wystarczalności jest rewolucyjne. Bycie wdzięczną nie polega na zadowalaniu się. Chodzi o rozpoznawanie obfitości, jednocześnie wciąż dążąc do doskonałości. Filozof Seneka, którego listy o etyce prowadzą ludzi od 2000 lat, napisał: nic nie jest bardziej honorowe niż wdzięczne serce. A nowoczesna neuronauka udowodniła, że miał rację. Kiedy praktykujesz wdzięczność, twój mózg uwalnia dopaminę i serotoninę, twoje naturalne antydepresanty. Badania z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley i w Davis pokazują, że regularne praktyki wdzięczności zwiększają optymizm o 25%, poprawiają jakość snu i funkcję immunologiczną oraz zmniejszają biomarkery zapalne związane ze stresem i chorobą. Ale oto co sprawia, że ta praktyka jest elegancka zamiast tylko pozytywna. Specyficzność. Nie myśl tylko jestem wdzięczna. To jest leniwe i nieautentyczne. Zamiast tego każdego ranka zidentyfikuj 3 bardzo konkretne rzeczy. Jestem wdzięczna za sposób, w jaki poranne światło pada na moją filiżankę kawy. Jestem wdzięczna za to, że obudziłam się dzisiaj, gdy 150 tysięcy ludzi się nie obudziło. Jestem wdzięczna za moją przyjaciółkę, która wysyła mi absurdalne memy, które sprawiają, że się śmieję.
Mam notatnik, gdzie każdego dnia zapisuję, za co jestem wdzięczna. Nie macie pojęcia, jak bardzo mi to pomogło. Jak tylko zapiszę, za co jestem wdzięczna, mój dzień natychmiast się poprawia. Zaczęłam myśleć, że to głupstwo. Ale nie jest. Wypróbuj to. Kiedy trenujesz swój mózg, aby szukać rzeczy do docenienia, fundamentalnie przeprogramowujesz swoją percepcję. Zaczynasz zauważać piękno, obok którego przechodziłaś przez lata. Stajesz się kobietą, która widzi nadzwyczajne w zwyczajnym. A to, moja droga, jest definicją wyrafinowania. Luksusu nie stanowi tylko posiadanie pięknych rzeczy. Luksus to posiadanie oczu, by widzieć piękno wszędzie. Numer 3. Kontroluję tylko to, co mogę kontrolować i uwalniam wszystko inne. Ta zasada pochodzi od Epikteta, filozofa, który rozumiał coś, co większość współczesnych kobiet zapomina w swojej pogoni za zarządzaniem wszystkim i wszystkimi. W życiu istnieją tylko dwie kategorie. To, co kontrolujesz i to, czego nie kontrolujesz. Kontrolujesz swoje działania, swoje wybory, swoje reakcje i swoje nastawienie. Nie kontrolujesz innych ludzi, przeszłości, rezultatu swoich wysiłków, pogody, ani praktycznie wszystkiego poza swoją bezpośrednią strefą wpływu. A jednak, gdzie większość kobiet marnuje swoją energię. Próbując kontrolować nawyki żywieniowe męża, wybory życiowe dorosłych dzieci, etykę pracy kolegów, opinię teściowej. To wyczerpujące. A co gorsza, jest głęboko nieeleganckie. Kobieta klasy nie próbuje zarządzać niezarządzalnym. Koncentruje swoją znaczną moc na jedynym terytorium, którym naprawdę rządzi. Sobą samą. Psychologia ma termin na to. Nazywa się locus kontroli, a został opracowany przez Juliana Rottera. Badania konsekwentnie pokazują, że osoby z silnym wewnętrznym locus kontroli, osoby, które skupiają się na tym, na co mogą wpłynąć, doświadczają większego dobrostanu, mniej lęku i większej odporności. Nie tracą czasu na bycie ofiarami okoliczności, ponieważ są zbyt zajęte byciem architektkami swoich odpowiedzi. Oto jak to praktykować każdego ranka. Kiedy poczujesz napięcie narastające wokół czegokolwiek, zapytaj siebie, czy to jest pod moją kontrolą? Jeśli nie jest, uwolnij to natychmiast. Jeśli zachowanie innej osoby cię niepokoją, nie możesz kontrolować tej osoby, ale możesz kontrolować, czy pozostajesz w jej obecności, czy ustanawiasz granice, czy pozwalasz, by jej chaos zakłócił twój spokój. Skup się tam. Działaj na to, co możesz zmienić. Uwolnij to, czego nie możesz. Jedna kobieta, którą znam, odkryła, że jej mąż kłamał o finansach pary. Nie mogła kontrolować tego, co już zrobił, ale mogła kontrolować swoje następne kroki. Skonsultowała się dyskretnie z adwokatem, spokojnie zebrała dokumentację i podejmowała decyzje z miejsca jasności zamiast histerii. Powiedziała mi później, że poranna praktyka pytania, co naprawdę mogę kontrolować, uratowała ją przed podejmowaniem emocjonalnych decyzji, których by żałowała. Elegancja to działanie z intencją, a nie reagowanie emocją. Numer 4. Nie jestem swoimi myślami. Jestem ich obserwatorką. Twój mózg jest fabryką i produkuje myśli nieustannie.
Niektóre z tych myśli są użyteczne, wiele nie jest. Twój mózg powie ci, że nie jesteś wystarczająco dobra, że ludzie cię osądzają, że nawet nie powinnaś próbować, ponieważ prawdopodobnie i tak się nie uda. To nie jest osobiste. To po prostu sposób, w jaki działają mózgi. Są zaprojektowane, aby cię chronić, co w kategoriach ewolucyjnych oznaczało utrzymywanie cię małą, powstrzymywanie cię przed podejmowaniem ryzyka, trzymanie cię w jaskini, gdzie tygrys szablozębny nie mógł cię złapać. Ale oto sekret, który wszystko zmienia. Ty nie jesteś swoimi myślami. Jesteś tym, kto obserwuje swoje myśli. Jest ty i jest twój umysł. Nie są tą samą istotą. Ta koncepcja, którą psychologowie nazywają dystansem poznawczym, zmienia całą grę. Każdego ranka, kiedy ta pierwsza fala wątpliwości w siebie lub zmartwienia cię zaleje, nie zlewaj się z nią. Zrób krok wstecz. Obserwuj, jakbyś oglądała kogoś innego. Ach, oto znowu ta myśl. Jak interesujące. Nie musisz wierzyć w każdą myśl, która przechodzi przez twój umysł, tak jak nie musisz kupować każdego przedmiotu, który widzisz na wystawie sklepowej. Neuronauka całkowicie to potwierdza. Badania w terapii poznawczej opartej na uważności pokazują, że kiedy obserwujesz swoje myśli zamiast identyfikować się z nimi, dramatycznie zmniejszasz ich moc, tworzysz przestrzeń między bodźcem a odpowiedzią i w tej przestrzeni żyje twoja wolność. Elegancka kobieta nie pozwala, aby jej umysł ją zastraszał strachem lub wątpliwościami. Ona obserwuje z odłączoną ciekawością, wybiera myśli, które jej służą i odrzuca resztę jak niechcianego sprzedawcę u drzwi. Kiedyś usłyszałam, jak ktoś powiedział, że mówienie do siebie z życzliwością wydaje się śmieszne, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że mówiłaś do siebie okrutnie przez całe życie i nikt nie znalazł tego dziwnym. Więc każdego ranka, kiedy twój umysł zacznie swoją znajomą litanię krytyki, przerwij, powiedz na głos. To jest tylko myśl. Ja jestem myślicielem i wybieram inaczej. Numer 5. Dzisiaj napotka opór i pozostaje spokojna. To pochodzi ze starożytnej mądrości, ale pozwól mi przełożyć to na naszą współczesną rzeczywistość. Każdego ranka powinnaś mówić sobie: dzisiaj napotka opór i pozostaję niewzruszona. Nie dlatego, że jesteś pesymistką, ale dlatego, że jesteś przygotowana. Instytut Emily Post, który jest autorytetem w amerykańskiej etykiecie od roku 1922, podkreśla, że prawdziwa elegancja pod presją nie jest przypadkowa. Jest kultywowana poprzez przygotowanie mentalne. Oto, czego większość kobiet nie rozumie. Kiedy oczekujesz perfekcji od swojego dnia, a potem ktoś zajmie ci miejsce w ruchu ulicznym w Warszawie, lub koleżanka przejmie zasługi za twoją pracę, lub twoje włosy odmawiają współpracy, wpadasz w spiralę. Twój kortyzol wyskakuje, twoja elegancja wyparowuje, ale kiedy mówisz sobie każdego ranka, że wyzwania się pojawią i że już zdecydowałaś, jak odpowiesz z opanowaniem, tworzysz to, co psychologowie nazywają szczepieniem na stres. Badanie z roku 2003 badaczki Shelley Taylor wykazało, że antycypowanie stresu w rzeczywistości zmniejsza skoki kortyzolu i zapobiega porwaniu twojego racjonalnego myślenia przez twoje ciało migdałowate, centrum paniki twojego mózgu. Pozwól, że opowiem ci o czymś, co widziałam na wydarzeniu kilka lat temu. Dwie kobiety, Obie nienagannie ubrane, obie z prominentnych rodzin. Kelner wylał czerwone wino bezpośrednio na białą jedwabną sukienkę pierwszej kobiety. Krzyczała, głośno strofowała kelnera i wyszła wściekła, tusz spływający. Druga kobieta, na innym wydarzeniu, doświadczyła dokładnie tego samego incydentu. Zatrzymała się, uśmiechnęła do przerażonego kelnera, powiedziała: takie rzeczy się zdarzają. Wycofała się z gracją i wróciła 20 minut później, przekształcając plamę w elegancki detal udrapowany pożyczoną chusteczką. Jedna kobieta zrujnowała cały swój wieczór i swoją reputację. Druga stała się tematem sezonu ze względu na swoje opanowanie. Różnica. Jedna oczekiwała perfekcji, druga przyjęła opór. Twoja elegancja nie jest mierzona przez to, co ci się przydarza. Jest mierzona przez to, jak reagujesz, gdy rzeczy nie idą zgodnie z planem. Więc każdego ranka, zanim twoje stopy dotkną podłogi, powiedz sobie: przyjmuję opór, pozostaję spokojna. W tym momencie pozwól mi podzielić się czymś, co zmieni sposób, w jaki prezentujesz się w każdym środowisku, do którego wejdziesz przez resztę swojego życia. Stworzyłam kurs o nazwie Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo i jest on dostępny teraz w promocyjnej cenie premiery, ponieważ lekcje są stopniowo publikowane. Jak tylko kurs będzie kompletny, wartość wzrośnie do pełnej ceny bez rabatu. Ten kurs uczy kodów wizualnych, wzorców behawioralnych i inteligencji społecznej bogatych kobiet. Pokazuje dokładnie, jak być postrzeganą i traktowaną inaczej, nie poprzez drogie zakupy, ale poprzez wyrafinowane sygnały, które naprawdę mają znaczenie. Jeśli kiedykolwiek chciałaś zrozumieć, dlaczego niektóre kobiety wzbudzają natychmiastowy szacunek, podczas gdy inne są ignorowane, ten kurs ujawnia te ukryte mechanizmy. Link jest w opisie. Nie czekaj, aż cena wzrośnie. Te 5 zdań nie są magicznymi zaklęciami. Są architekturą mentalną. Są strukturą, na której budujesz życie intencji zamiast reakcji. Kiedy powtarzasz je każdego ranka, nie udajesz. Programujesz. Wybierasz, kim będziesz, zanim świat zacznie stawiać wymagania. Oto, co chcę, żebyś zrobiła. Zapisz te 5 zdań. Umieść je gdzieś, gdzie zobaczysz je w momencie, gdy się obudzisz. Przez następne 7 poranków, zanim zrobisz cokolwiek innego, powiedz każde zdanie 10 razy. Numer 1, 10 razy. Numer 2, 10 razy. Kontynuuj przez wszystkie 5. Zajmie to mniej niż 5 minut. Ale te 5 minut zmieni pozostałe 1435 minut twojego dnia. Kobiety, które wzbudzają szacunek, które poruszają się po sytuacjach społecznych z łatwością, które utrzymują opanowanie, gdy wszyscy inni się załamują, nie są nadludzkie. Po prostu rozumieją, że elegancja zaczyna się w umyśle. Zanim będziesz mogła się pięknie prezentować, musisz pięknie myśleć. Zanim będziesz mogła mówić z gracją, musisz mówić do siebie z gracją. Zewnętrzne wyrafinowanie, które wszyscy podziwiają, jest tylko odbiciem wewnętrznej dyscypliny, której nikt nie widzi. Teraz, jeśli chcesz kontynuować naukę etykiety i dobrych manier w ten lekki i zabawny sposób, jeśli podobało Ci się odkrywanie tych mentalnych praktyk naprawdę eleganckich kobiet, zapisz się do kanału i zostaw swoje polubienie. To mówi mi, że cenisz tę treść i będę kontynuować przynoszenie spostrzeżeń, których większość szkół etykiety Ci nie nauczy.
Pozwól mi przejrzeć to, czego nauczyłaś się dzisiaj. Po pierwsze, nauczyłaś się, że życie jest krótkie i że nie masz gwarancji kolejnego poranka, konfrontując swoją śmiertelność nie ze strachem, ale z jasnością, rozumiejąc, że świadomość krótkości życia sprawia, że żyjesz nim pełniej. Po drugie, odkryłaś moc skupienia się tylko na tym, co możesz kontrolować i uwolnienia wszystkiego innego, co jest miejscem, gdzie mieszka prawdziwa moc. Po trzecie, nauczyłaś się, że nie jesteś swoimi myślami, ale ich obserwatorką, dając dystans od mentalnego hałasu, który próbuje cię pomniejszyć. Po czwarte, nauczyłaś się przyjmować opór i pozostawać spokojną, przygotowując się mentalnie na wyzwania, aby nie mogły zdestabilizować twojego opanowania. I po piąte, objęłaś wdzięczność jako praktykę strategiczną, a nie pusty sentymentalizm, trenując swój mózg, by dostrzegać obfitość. Zanim zakończymy, mam jeszcze jedną prośbę. Kanał rośnie dzięki Twojemu wsparciu. Jeśli cenisz pracę, którą tutaj wykonuję, jeśli te filmy pomagają Ci się wznosić, rozważ zostanie patronką kanału poprzez klub członków. Wartości zaczynają się od 6,99 zł. Kliknij przycisk Zostań członkiem. Twoje wsparcie pozwala mi kontynuować tworzenie treści, które służą Twojej transformacji. Teraz oto Twoje zdanie na dzisiaj. Elegancja zaczyna się o świcie. Skomentuj poniżej, jeśli to do Ciebie przemówiło. Powiedz mi, którą z tych 5 praktyk zaczniesz jutro rano. Czytam każdy komentarz, a Twoje spostrzeżenia często inspirują przyszłą treść. Wiesz, co oddziela kobietę, która jest podziwiana, od kobiety, która jest tylko zauważana. Kobieta, która jest podziwiana, opanowała swoje poranki. Ona nie pozwala, by dzień dział się jej. Ona dzieje się dniowi. I wszystko zaczyna się od tego, co mówi sobie, zanim ktokolwiek inny ma szansę powiedzieć jej, kim powinna być. Więc jutro rano, kiedy otworzysz oczy, pamiętaj, masz 5 minut, by zdefiniować całą swoją trajektorię. Użyj ich mądrze. Użyj ich elegancko. To wszystko na dzisiaj. Do następnego razu pamiętaj. Prawdziwa klasa nie polega na tym, co nosisz lub dokąd idziesz. Chodzi o to, co myślisz, gdy nikt nie patrzy i jak mówisz do siebie, gdy nikt nie słucha. Podnieś swój wewnętrzny dialog, a obserwuj, jak twój zewnętrzny świat się przekształca. Nazywam się Karol, a to jest Lukratywna Elegancja, gdzie uczymy cię być elegancką w lekki i zabawny sposób.